Cześć, ja jestem Querek, a to jest... Jak ta gra się nazywała? No cześć, ja jestem Querek, a to jest Together Party Game, a ze mną jest Neken, przywitaj się.
Witam bardzo serdecznie.
Co, co, co robimy? O Boże święty, skąd
<laughs> Ale tupnęło. Co to eksploduje? Ty, e, strzela coś!
O Boże!
Kurna, czekaj. Chłopie, się więcej dzieje niż na całym filmie poprzednim. Skacz! Jump! To laguje się dodatkowo.
Co tu się dzieje?
Bez sens.
O Boże!
Kurde. Jump!
O! Chłopie!
Jump!
No i nie ma!
Kurde. Wejdź na lewo, lewo, bądź lewo, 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 lewo. Będziemy mieli większy ekran. Na lewo idź, bardziej na lewo. Zwolnij trochę. Kurde. Jump, jump, jump.
O Boże.
Udało się.
Na styk, na styk.
Dobra, next. Choć się więcej działo niż na całym filmie moim.
Prawie... Czy my jesteśmy... Czy my jesteśmy mniejsi, czy mi się wydaje?
Tu jesteś? Ty. Może? Dobra, idziemy dalej. Jump, jump, jump.
Mikruski tak zwane.
Aha. Można wyjść po tym? Ej, nie można. A dobra, bo to... No dwie osoby trzeba.
O kurde!
O.
Łobobo.
Ty się <laughs> przewróciłeś mnie na chwilę.
Łobobo.
Dawaj, skacz.
Kurde.
Idziemy? Dobra, jest.
Ale zlagowało.
Kurde, co jest? Ty! No właśnie cię tak zatrzepało. Dobra.
O Boże!
Kurde.
<laughs> Co jest? Co to jest?
Trzeba to musisz tak zdolnościowo skoczyć.
Ty, ty u mnie zdolności wymagasz, o Boże. <laughs> Chłopie.
Dawaj.
No, kurczę blaszka.
Idziemy. No musisz to przejść. Teraz jesteś najbardziej, najważniejszym tym segmentem.
Ta, ten kurde. <laughs> Rzut za, za trzy punkty zrobię.
Dawaj, dawaj. No, to jest bardzo łatwy poziom. Wystarczy, że lewo, prawo skaczesz. No, elegancko.
Jeszcze do drzwi nie umiem dojść. Masakra.
Następny poziom. <laughs> O nie.
O kurde, lina.
Zapraszam, Lina, czekaj. O, ty na dole coś jest.
O kurczę, blaszka.
Na, na lewo, lewo, lewo. Kurde.
Na dół idę.
Chodź tu. Chodź tu.
No to mnie tak trzepie.
Nie ma, nie ma! Chodź tu. Ale tu jest jeden punkt, chodź.
No nie, ja nie mam jak teraz.
No jak nie masz jak? Uwierz w siebie. Kurde. Weź. Kurde. No ale to jeden punkt jest. Weź, a ty może się poruszaj jakoś. Kurde, z zginąłeś.
No i...
Czekaj.
Psia.
Bo musisz tak zrobić. O, super. Czekaj. Czekaj. No kurde, nie wpadaj w niego.
<laughs> Nie.
Ja ci na głowę wskoczę i dawaj skaczemy tu.
Ale nie, trzepie mnie.
Co jest?
No i...
Dobra.
O Boże.
Ty co jest?
Ale nas zatrzypało obu. Kurde, co się dzieje, ty?
No właśnie, ja się nie wiem, co się stało. Się zacina się wszystko. Dawaj.
Ło! Ło, Jezu! On mnie podrzuciło, co jest?
Co jest? Co ty robisz? Ty jakieś cheaty żeś grał pewnie. Cheaty do Robloxa.
Ja próbuję w jedną, ty próbujesz w drugą.
<laughs> To dawaj. <laughs> Kurde. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Nie ma, nie ma.
No na lewo, no gdzie ty idziesz? Ty mądry jesteś. I co, i co teraz mam zrobić?
Wszystko i nic.
Na dół.
Nie no, kolego, gdzie idziesz?
O.
Orzeł. O! O nie, trzeba uważać, żeby na to nie po...
Czy... No nie, co zrobiłeś?
Oj!
No nie, koniec jest.
Ty, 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 ty zrobiłeś, no co ty robisz, ty?
Ale to musisz skoczyć, bo to wszystkie punkty trzeba zebrać. Co jest?
O Boże!
Weź kurna, bo mówię, naprawdę ty wgrałeś chyba tego, te cheaty. Biscuits, dawaj.
Ta na V-buksy, kurna.
Ta, darmowe V-bucksy. Kurde, no co ty robisz?
O ty!
No nie.
No i...
No czemu żeś wpadł?
Psia dupa teraz.
Nie, no to jest koniec. Ty giniesz już. O.
Co to jest za level w ogóle, ty? Te coiny w ogóle nam są potrzebne w życiu?
Nie, ja...
No i <laughs> coś ty zrobił!
<laughs> Dawaj. Dobra.
Jak ty testujesz moją cierpliwość, nie?
Trzeba to zrobić. Lewo, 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 lewo. Na prawo, prawo. Prawo, prawo. Ja ci na głowę skaczę i tu robimy taką rewanż taki.
Rewa rewanż?
Rewanż, rewanż, no.
No i co teraz?
Hops. Teraz robisz takie coś, żeby nie wpadł na to. Na prawo musi to, żebym był niżej. Ta. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
No i coiny są zebrane niektóre. Oj! Bo zaraz wlecisz w coś. O.
Dawaj, dawaj, no.
No i żeś zrobił. Nie no, kolego!
To, to specjalnie było.
Proszę nie, proszę nie testować mojej cierpliwości, bo to już jest...
Specjalnie to było. Dawaj, dawaj, na, na lewo, <laughs> dawaj na lewo, lewo. O, co jest?
O Jezu!
Kurde, co się dzieje?
O je!
Weź, bo ta gra to jest jakaś Armagedon jakiś.
Co to było? Ty! O Boże!
Dobra. Weź, nawet się zacina wszystko.
Wysadzili nas w kosmos, kurna. Nie ma...
Nie, bo tak...
Umarliśmy. No i coś ty zrobił! No to chłopie, <laughs> no trzymaj się!
No... <laughs> Strollowałem cię. Dobra.
Trzymaj się!
Okej, okej.
Trzymaj,
Okej. Teraz dobrze jest. Teraz jest, teraz, teraz jest dobrze.
Trzymaj się, chłopie, bo...
Ta, trzymaj się ramy, idziemy na, idziemy do Castoramy, dawaj na prawo. Na lewo, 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 lewo teraz, lewo.
<laughs> Idziemy do Castoramy.
Teraz prawo, kręciołek robimy taki na prawo. Pyk. Teraz zobacz. Mission Impossible, dawaj. Na dół. Na dół. Kurde, na, na dół, weź skocz, skocz może. O, dobra, udało się, teraz na lewo, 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 lewo. Dawaj. Uwaga, bo, bo spadaj, zaraz padnę.
O!
Dobra.
Oj.
No nie, na prawo, no gdzie ty idziesz?
Nie! Gdzie ty idziesz? Orzeł!
<laughs> No prawo, prawo, prawo.
Orzeł! Orzeł! Orzeł!
Ale to nie, to ja, to, to friendly było, friendly było. Dobra, na dół, na dół. Udało się.
Jezus Maria, jeden level, kurde.
Kolejny poziom. Cztery, cztery minuty zajęło to.
Sześć minut.
Chłopie.
Sześć minut. Sześć minut.
Żeby się obaliłem. Kurde. Kurde. Okej, o.
Chłopie, gdzie idziesz, orzeł?
Dobra.
No kurde, ale żeś mnie odbił teraz, nie no, kolego.
A co ja ci zrobiłem? Jestem dalej od poziomu.
Nie, no spadłem teraz.
No i brawo.
<laughs> Brawissima.
No, żebyś wiedział.
Kurde. Czyli spadłem, no. O Jezu. Hop.
Kurka, rurka, co to za rzeczy są ty?
No, kurde, spadłem. Czekaj, bo ty mi latasz lewo, prawo.
Ty się latasz lewo, prawo sam ty.
I jest źle. Kurde.
No muszę lewo, prawo latać, bo kurde nie mogę wejść w to głupie jedno miejsce. O, teraz.
No, no czekaj, niech ja przybliżę się do ciebie. I będzie dobrze. Dobra, pyk.
No i bailando.
Kurde. Dobra.
No i...
No i co żeś zrobił?
<laughs> Mamma mia.
To żeś... To że... Kurde.
No nie, już się kurde.
To żeś... No jak ty robisz to?
No nie no kurde.
No <laughs> nie no, na sam koniec.
Tam w dół spadłem.
No kurde.
Nie no, to jest koniec już. To już jest koniec.
A to na górę da radę przejść, czy to nie da rady przejść na górę?
To już jest koniec. To, to już jest koniec, kolego. No shit. Kurna. Nie ma.
Chodź tu. Chodź tu.
Kurna. Czy ten ludek może nie być <laughs> przez chwilę, kurde?
No chodź tu.
No idę!
Dawaj.
To orzeł, idę!
No, <laughs> no dawaj no.
I, idzie orzeł, idzie orzeł.
Ja nie mogę. Ja się obalę już trzy razy, zanim tu wejdziesz. Chodź. Kurde.
Nie no, chaos się dzieje na filmiku. Tak zwanym.
Ta, dymy są.
No i zaraz, zaraz się obalę na krześle i nie będzie kurde śmiesznie.
Dymy są. No i co robisz?
Do szpitala trafię i nie będzie, chłopie.
Dawaj. No nie widzę ekranu, chodź tu na górę.
Ja cię dam zaraz, kurde, ty.
Nie widzę. Jak ja spadnę, to ja wyjdę z tej gry. Kurde.
<laughs> Rage quit.
Nie. Zaraz wyjdę z tej gry. Nie będzie filmu. Czekaj. Szefie, masz do skoczenia? Skocz. Dawaj.
Idzie orzeł, idzie orzeł, no i orzeł poszedł. No, no kurde, zaraz się obalę.
No i gdzie żeś poszedł?
Two thousand years later.
Dobra, po tylu kurna y, nieudanych próbach jestem w końcu przy drzwiach.
O, no idealnie. Super, udało się. Cieszę się bardzo. Do partii jakoś dołączyłem do ciebie. Next. Ile jest nagrania już?
Nagranie jest jedenaście minut, ale i tak wytnę tego połowę. Najpewniej.
No i elegancko. Dobra, dawaj. Na czas to jest. Szybko. Fast. Fast. Dobra. Super. Pyk.
No i kolejny level wchodzi i tutaj trzeba się...
No te poziomy są bardzo łatwe.
O, to też jest ten czas!
O, to na czas jest.
Zapierdzielamy, chłopie! Aż mi się głos po, y, złamał, połamał się głos, dokładnie. Kurde.
<laughs> Krzesła spadł. Next.
Ty! Freddy F NAF!
Co to? Co to piszczałka jakaś, ty. O nie! Bo masz na górze czas! No kurde. Masz na górze czasownik i musisz y, nie ruszać. Mistrzu! Masz na górze czas i stop, koniec, stop! Ja nie mogę.
No, ja nie mogę. <laughs> Nie no, co tu się dzieje?
Stop, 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 żółte.
No.
Nie, nie, ten dźwięk jest świetny, nie?
Idziemy. Stój. Jakbyś na końcu to popsuł, to koniec byłby. Jedziemy.
Rage quit tak zwany by był.
Ta. W Fortnite.
Ponownie. A ty jesteś Fortnite.
Dobra. Idziemy.
Dobra, lecimy na górę, chłopie.
Siup, siup.
No i co ty robisz?
No, no bo, bo mnie blokujesz.
Allah Akbar.
Chodź. No, co, co ty robisz? Patrz.
No! Zara, o, no zaraz się obalę na krześle, przysięgam, no kurde!
<laughs> Co ty robisz?
Chłopie, no co ty robisz?
Blokujesz mnie. Chodź. Dawaj. Hop. Ja muszę dojść. O.
Ło! No i no kurna mać!
O nie, no nie, no kto to położył to? Kto położył to? Ale to jest zły człowiek. Chłopie, dawaj.
Chłopie, gdzie idziesz?
Co jest? Zablokowało mnie, ty. Przy, przy szkole przeskoczyłem. Oszu oszukaństwo, dawaj. Uważaj. O.
Ale byś główką przy...
No. No.
przyczasnął.
No nie no, co ty robisz? Dobrze się czujesz?
Ale nas wyrzuci...
Dobra, idziemy.
O Boże, ale cię zacięło.
Dobra, super. Sigma, dobra, dawaj. O. Ty, co jest?
Leci, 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 leci.
Bym dostał strzała, chodź.
Ta, w czoło i nie macie, chłopie.
Dobra. Aha. No. Kurde.
No i żeś zrobił teraz manianę.
Zamotałem się. No bo, bo żeś teraz odwalił, widzisz. Dobra, pyk. Teraz ta deska się obala i będzie git. Dawaj.
No, ale ty nie spadaj od razu, kurde, tam, bo wyglądasz, jakbyś chciał.
No ja idę na prawo, spo- spokojnie. O kurde. O kurde, dobra, ty skaczesz. Udało się, okej. Jeszcze jeden poziom i będzie można chyba zakończyć. O, ty, co to są za lasery?
Dokładnie, będzie można. Ty!
E, strzela to! Ty! Destruk... Kurde! Zdestruktowywało mnie to.
Kurczę, blaszka.
Czekaj. O, na trzy strzały. Dobra. Na luzie, na luzie, na luzie. O kurde.
O kurde.
Dobra. Destrukcja, pyk.
Piu. O kurczę, blaszka. O nie, o nie, umrę.
O kurde. Czekaj.
Nie umrę.
Dobra. No nie, mówię ci, no spokojnie. E, bo to się zmienia. Dobra, ja już, ja już to ukończyłem. Teraz ty musisz to ukończyć. No to nie ma możliwości, żebyś tego przegrał. No. I elegancja Francja, dobra.
Dobra.
<clears throat>
No to co, no to w takim razie kończymy odcinek, bo już jest piętnaście minut odcinka, więc czas zakończyć. Dziękuję bardzo za oglądanie. No i co chcesz powiedzieć na koniec?
Do zobaczenia w kolejnym materiale.
Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć.